Hej, hej, cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Wybierz sobie opcję jedną z trzech, która Cię najbardziej przyciąga. Popatrz dobrze. Którą czujesz całym sobą. Wybierz jedną opcję i przechodzimy do filmiku. Jeśli wybrałeś pierwszą opcję, czarny turmalin, to wybierzemy sobie dwie karty z kart Mądrość Ukrytych Królestw do pytania, czy on, ona Ciebie jeszcze pamięta. Czy Ty mnie jeszcze pamiętasz? I jeszcze wezmę trzy karty z kart Lenormand. I trzy karty z kart Lenormand do pytania, czy on, ona Ciebie jeszcze pamięta. Myśl o tej osobie, myśl głęboko. Zobaczymy, czy ta osoba Ciebie jeszcze pamięta. Czy Ty jeszcze mnie pamiętasz? Czy już zapomniałeś? Czy mnie pamiętasz? Jeżeli tak, to co myślisz o mnie? To są Twoje karty i zaczynamy interpretować. Gotowy? No i kochani, sobie zinterpretujemy te karty, a na koniec podsumujemy, czy Cię pamięta? <laughs> Teraz zaczniemy sobie od kart Lenormand. Pierwsza karta z Lenormand to, jak widzisz, jest szóstka i ona symbolizuje chmury, są na niej pokazane. Chmury to przeważnie są jakieś kłopoty między ludźmi, tak? Ale te chmury odgania je tutaj na tej karcie akurat smok, ale z reguły tam wiatr czy słońce, coś tam przegania te chmury. To znaczy, że te problemy przeminą. Przeminą i znajdzie się jakieś rozwiązanie, albo trzeba, żeby rozwiązać tą sprawę, ten konflikt czy coś, no to trzeba uwagi i wysiłku, tak? To znaczy, że samo nie przejdzie, musi pomóc czy smok, czy słońce, czy wiatr, tak? To znaczy, że jakieś przeszkody są, problemy są, co zasłania szczęście, tylko trzeba pomóc, żeby to odgonić. To ta karta to oznacza. Góry, następna to 21, to są góry. Też zobaczcie przeszkody i też to samo oznacza, że wymaga od ciebie wysiłku. Jeżeli chcesz, żeby się poprawiło na przykład między tobą a tym człowiekiem, tak? To znaczy, że wymaga to wysiłku. Samo nie przejdzie. Musisz się wdrapać na tą górę, się przepełzać, przejść obok, zostać się cofnąć, cokolwiek, ale samo nic nie będzie. To są jakieś problemy dotyczące przeważnie sytuacji, o której pytamy. Zapamiętajcie sobie.
Ostatnia karta to jest kobieta, 29, i ona przeważnie pokazuje, no kobietę. <laughs> Trudno, żeby pokazywała faceta, jeżeli jest kobieta, tak? Ale jeżeli robimy dla ciebie, to ona pokazuje ciebie samą. Chyba że ty, przepraszam, jeżeli jesteś kobietą, chciałam powiedzieć. A jeżeli jesteś mężczyzną, to pokazuje tą kobietę, o którą pytasz. Bynajmniej jeżeli kobieta pyta o kobietę, to może was dwie pokazywać. A jak mężczyzna o mężczyznę, to może pokazywać po prostu pierwiastek kobiecy w mężczyźnie. To znaczy, że zawsze gdzieś tam możemy znaleźć kobietę. I ona przeważnie pokazuje, że to jakiś wpływ fizyczny ma na zdrowie dana sytuacja, może być na zdrowie psychiczne, że trzeba tym się po prostu zająć. Czasami pokazuje jakoś blisko na osobę, jakąś tam narzeczoną, przyjaciółkę, dziewczynę, żonę, tak? I słuchajcie, zobaczcie z kart mądrości ukrytych królestw. Mamy tak. Na jednej karcie pisze opiekunka marzeń, marzenia, wspólne dobro, złudzenie, a na drugiej jest na książę pustyni przetworzenie i fałszywe obietnice. I zobaczcie, co jest wspólne, złudzenie i fałszywe obietnice. To znaczy, że między wami były dane, któryś któremuś dał jakieś fałszywe obietnice, to, co powiedział, to w tamtym momencie wcale tak nie myślał, może po prostu obiecał coś, bo tak wypadało, albo nie mógł inaczej, coś takiego. I tu jest złudzenie. Któryś z was, tak, ciągle ma złudzenie, nadzieję, oderwany jest od rzeczywistości, że sytuacja na przykład może się samoistnie rozwiązać, a to ja bym powiedziała, że tak nie będzie, tak? Jak pamiętacie, chmury góry są przeszkody, co trzeba pokonać. I teraz tak, czy ta osoba Ciebie pamięta? No, w szczególności Ciebie na pewno pamięta, jeżeli to Ty dałeś lub dałaś tej osobie jakieś marzenia, nie spełniłaś tych marzeń, czy marzenia w sumie nie dałaś marzenia, tylko nadzieję na spełnienie marzeń, to ona doskonale sobie pamięta. Nie jest to niezrealizowane, ona cały czas to analizuje, zastanawia się, dlaczego tak wyszło. Tak, tak. Powiem Ci, że nawet może mieć pretensje, może być zła na Ciebie, może z Tobą na przykład, czy nie rozmawiać, to dobrze powiedziane, skoro czy ona pamięta? Nie, to w takim razie Wy nie rozmawiacie. No ale kochani, tutaj tak. Jeżeli Ty w jakiś sposób skrzywdziłaś tę osobę, to bez dwóch zdań, nawet z jednym zdaniem, to osoba Ci pamięta i to bardzo dobrze i ona Ci szybko nie zapomni po takim czymś. A jeżeli Cię ona skrzywdziła, to niekoniecznie, chociaż tutaj stoisz jako Ty, szczególnie jeżeli jesteś kobietą, no to też takiej kobiety nie da się zapomnieć. Ja nie sądzę, żeby ta osoba Ciebie zapomniała, wiesz? Szczególnie, że te marzenia cały czas jednak ta karta jest, tak? Wspólne dobro marzenia, żeby przetrwać to, odpędzić tę burzę. Ja myślę, że dla większości Wy będziecie mieli jakiś tam kontakt, może będziecie mieli wspólną przyszłość, To wiecie, trzeba to sprawdzać w innych rozkładach, ale ja nie powiem, żeby ona Cię zapomniała. Nie, nie, sklerozy nie ma i na pewno Cię nie zapomniała. Doskonale Cię pamięta, a szczególnie jak była wyrządzona jakaś krzywda, jakieś fałszywe obietnice, tak? Trzymajcie się. Przechodzimy do zielonej bransoletki. Na razie, pa! Jeśli wybrałeś tą zieloną bransoletkę, tą turkusowo-zieloną bransoletkę z sówką półszlachetną, to wybierzemy dla Ciebie dwie karty z Mądrość Ukrytych Królestw i trzy karty z kart Lenormand. Czy on, ona Ciebie pamięta? Czy zapomniał albo zapomniała? Czy ta osoba Ciebie jeszcze pamięta? Czy ta osoba Cię jeszcze pamięta? Trzy karty z kart Lenormand. Czy ta osoba Cię jeszcze pamięta? Czy on, ona Ciebie pamięta? Jeszcze jedna karta. Ostatnia. I będziemy sobie interpretować. Gotowi jesteście? Zaczynamy. Pierwsza karta to jest dziecko. W ogóle powiem Wam, że te karty są dość dobre, bo tak, zaufanie to zawsze jest... O, zaufanie. <laughs> Nie zaufanie, tylko dziecko to jest zawsze jakiś nowy początek. I to jest takie jak ufność w coś, jak dziecko ufa w coś, bezgranicznie, tak? Jest niewinne. Często to jest karta takiej przyjaźni, tak jak dzieci się bawią razem, tak? To jest dobra karta. Pamiętajcie o tej dobrej karcie. Druga to jest karta dróg. To znaczy, że tak jakby ta osoba chciała jakoś podjąć decyzję, nie wiedziała, jaką drogę ma wybrać, którą drogą ma pójść. Pokazuje ona, że jednak ta osoba zastanawia się między czymś a czymś. Tak jakby miała jakąś alternatywę, inną opcję, ale sądzę, że Wy też dalej jesteście tą opcją. To ona już musi Was pamiętać przy tej karcie. A szczególnie, że ostatnia karta to jest karta serca. A serce, jakby nie było, to przeważnie się kojarzy nam z miłością, z jakimś uczuciem, przeważnie dobrym, tak? Czy tam z flirtem albo romansem, no ale jednak uczuciem. Mało kiedy z nienawiścią. Nienawiść chyba nie idzie z serca głęboko. Szczególnie, że na tej karcie jest przepięknie, bo te serce płonie ogniem, a ogień to jest życie i ci dwoje się trzymają za łapki. Ojej, czyli mają liście między nogami. Słuchajcie, kochani, te karty są Lenormand dobre. Karta na górze pokazuje Pan Słowa, który mówi, że mówi o porozumieniu, o pochwałach tam, no czasami nieuczciwości, zależy jakie to słowo padnie, prawda? Ale tancerz słońca, tu mamy też serce i promienie. To jest radosne działanie, tak samo jak było w dziecku. Celebrowanie życia, dostatek. Ja, kochani, Wam powiem, że ta osoba żywi do Was uczucia, ona mało tego, że ona Was pamięta, pamiętać to ona oczywiście Was pamięta, ona ciągle Was ma w sercu i ja sądzę, że jesteście dla niej jeszcze wyborem. Powiem Wam szczerze, tak czuję. Ona bierze Was pod uwagę.
Ona chciała jeszcze, by z wami albo się porozumieć, albo zacząć coś od nowa, od początku. Widzicie? Bo i dziecko, i ten pan słowa, i te drogi. Serce, to znaczy serce ma do was. Tak, oczywiście, że ona was nie zapomniała i oczywiście, że was doskonale pamięta. A patrzcie, wy jeszcze będziecie razem, jeżeli nie jesteście. No w sumie nie możecie być, bo jakbyście <laughs> pytali w ogóle, czy ona was pamięta, jeżeli byście nie byli razem, to bez sensu wcale. Patrzcie, że wasze drogi jeszcze się skrzyżują. Tak jak na tej kartce, na karcie w sumie, chociaż ona wygląda taka malutka, no ale kochani, ona stoi przed wyborem. Zastanawia się, czy iść w lewo, w prawo, czy pójść do przodu, czy do tyłu, czy jeszcze się cofnąć, sobie przypomnieć o czymś, albo przypomnieć o swoim istnieniu dla was, albo dokonać jakiegoś wyboru. Kochani, ona was może kocha. Sprawdźcie w innym rozkładzie, bo karty są fajne. Trzymajcie się, idziemy do ostatniej opcji. Jeśli wybrałeś naszyjnik z tym przepięknym księżycem, to wybierzemy dla Ciebie dwie karty z mądrości ukrytych królestw. Czy ta osoba jeszcze Ciebie pamięta, czy ona o Tobie zapomniała? Czy pamięta? I trzy karty z kart Lenormand. Czy Ty jeszcze mnie pamiętasz, czy Ty już o mnie zapomniałeś albo zapomniałaś? Trzy karty, zobaczymy, co tutaj nam Wszechświat powie. Co ta osoba myśli? Czy ona wspomina, czy pamięta? Jeszcze jedna karta. Ok, to są Twoje karty, jeżeli wybrałaś ten naszyjnik i zaczynamy interpretację. Pytanie jest, czy ta osoba Cię zapomniała, czy pamięta, to ja powiem Ci, że w życiu Ci nie zapomniała. Gdzie tam zapomniała? Przecież karta gwiazd to są marzenia. Człowiek marzy, zagląda w obłoki i snuje marzenia. Widzi dopiero tak jakby to sytuację taka, jaka naprawdę jest. I czuje, że to jest w zasięgu ręki. <laughs> To gwiazdy, no marzenia, w życiu ci nie zapomniała. Ona ciebie czuje całą komórką ciała, tak naprawdę. Wszystko jest dla niej jakby bardziej wyraźne i teraz dopiero tak jakby widoczne jaśniej, tak? No druga karta jest negatywna, bo rózgi są zawsze negatywne. I teraz Ci powiem, że ona sama, patrzcie na tą kartę, wygląda tak, jakby święty sam siebie okaleczał, walił tymi rózgami po plecach, mówi, co ty narobiłeś, ale zgrzeszyłeś. To znaczy, że ta osoba może naprawdę dawać sobie jakieś chłosty, może naganę. No, ja myślę, że w stosunku co do siebie, bo akurat no nie przez przypadek wzięłam ten tarot. Ona może siebie sama karcić za to, jak się zachowała, a trzecia karta to jest karta listu. Jeżeli ten list jest tutaj zamknięty, na pewno nas kusi, co tam jest, to znaczy, że karta mówi o niepewności i też jakby O ciekawości, tak? To znaczy, że ta osoba pewnie się zastanawia, co u ciebie. Tu już patrz, że musi myśleć. Może też myśleć, czy ty napiszesz, a może ona chce do ciebie napisać. Jest ta niepewność i jest ta chęć komunikacji, ale takie jakby troszeczkę niezdecydowanie, bo list zawsze to jest niezdecydowanie i coś tymczasowe, coś zmienne. To znaczy, że to może za jakiś czas się zmienić. Kochani, z kart Mądrości Ukrytych Królestw wyszedł nam mistrz analizy i to jest wnikliwość, jasne wizje, szczegóły. Myślę, że ta osoba może ci się przyglądać, skoro jest list, nie lis, i ona chce mieć jakby jasność sytuacji. Nie na darmo powiedziałam o tej lupie, że ona cię obserwuje, a ja nie jestem przekonana na 100%, czy ona cię gdzieś tam w internecie, czy gdzieś nie obserwuje, albo w pracy, bo tutaj, zobaczcie, ta lupa jest jakby, no nie przez przypadek, nie ma przypadków, tak? Jeżeli ten człowiek, kogo pytasz, coś analizuje, to znaczy, że on w tym momencie naprawdę musi o tobie myśleć, serio. I jeszcze jest królowa szachów, to jest jakby opracowanie strategii, no nie, zaufanie, to znaczy tak jakby on albo ona obmyślał jakąś strategię, może list do ciebie napisać, może zadzwonić, może się odezwać. Wiesz co ja po tym wszystkim czuję, że ta osoba ma żal do siebie, co zrobiła i ona jakby teraz w tym momencie, gdziekolwiek jest, chciałaby, żeby to mogło inaczej wyglądać ta sytuacja. Szczerze powiem Ci, że ja tak czuję. Nie wiem, czy to będzie dla wszystkich. Jeżeli dla Ciebie uważasz, że to nie jest absolutnie, to wybierz inną opcję, ale to jest naprawdę dla kogoś, ktoś musiał to usłyszeć, bo ja czuję, że ta osoba teraz w tym momencie chciałaby do Ciebie się odezwać, mieć z Tobą kontakt, stworzyć coś, jeszcze ta królowa szachów, zagrać w coś, <laughs> w jakąś grę. Także kochani, tak, ta osoba nie zapomniała myśli, trzymajcie się, miejcie super czas, pozdrawiam Was, całuski, przytulam, pa pa!
Get down in the place to be. Forget your cares at the door, most definitely. Place to be.